Witam serdecznie i zapraszam wszystkie osoby spod znaku Lwa na czytanie na miesiąc czerwiec 2024 roku. Zaczynamy. Energia główna. Szóstka mieczy. Co odchodzi do przeszłości? Trójka mieczy i księżyc. Co przyjdzie nowego? Umiarkowanie i pustelnik oraz karta rada, wieża. Trzy karty na pracę i finanse. Królowa Pentakli, trójka kielichów i dziesiątka kielichów. Rodzina, rycerz pentakli, szóstka pentakli i królowa mieczy. I jeszcze miłość i relacje, pustelnik, czyli ta karta nam się powtórzyła, kochankowie i siódemka kielichów. Jedna karta z wyroczni Mądrość Wróżek dla osób spod znaku lwa, dmuchawce I jedna karta z wyroczni duchowych zwierząt. Słowik. Miłość jest wszędzie wokół nas. Więc tak, energia główna to szóstka mieczy. Pojawia nam się tu zmiana otoczenia. Dla niektórych osób może to być zmiana miejsca zamieszkania, dla innych podróż. Jest to energia skutecznego rozwiązania problemów oraz odzyskiwania sił po trudnych doświadczeniach. Co odchodzi do przeszłości? Trójka mieczy i księżyc. Pokazuje nam się tu odkrycie jakiejś tajemnicy i zderzenie z okrutną rzeczywistością lub też utrzymywanie czegoś w tajemnicy, co sprawia cierpienie emocjonalne. Co przyjdzie nowego? Umiarkowanie i pustelnik. Nadejdzie czas spokoju, regeneracji po niełatwych przejściach. Będzie to dobry czas na zastanowienie się, dokąd zmierzasz i zweryfikowanie dotychczasowych działań oraz odbudowywanie swojego poczucia bezpieczeństwa i odzyskanie swojej wewnętrznej radości. Praca i finanse. Tutaj mamy królową denarów, trójkę kielichów i dziesiątkę kielichów, a więc tak w pracy jakby pokazuje nam się poczucie przynależności, dobrych kontaktów ze współpracownikami oraz radości z efektywnej pracy w zespole. Ogólnie wsparcie współpracowników i przełożonych. Czyli w pracy jakby bardzo dobrze nam się pokazuje. Rodzina. Tu mamy rycerza pentakli, szóstkę pentakli, królową mieczy. Więc tak, tutaj pokazuje nam się rycerz monet, czyli osoba solidna, konsekwentna i skuteczna w działaniu, dająca coś, dzieląca się czymś lub też gotowa do wsparcia kogoś w energii królowej mieczy, czyli osoby konsekwentnej, pewnej siebie, umiejącej się podnieść nawet po najgorszym upadku. U innych osób może to być odpowiedzialność, oddanie zadaniu, opieki nad kimś lub udzielania tej osobie wsparcia. I może tu chodzić o osobę, być może kobietę doświadczoną życiowo. Miłość i relacje. Tu mamy pustelnika, kochanków i siódemkę kielichów.
A więc pokazuje nam się tu relacja oparta na współodczuwaniu i wzajemnym szacunku, ale taka jakby bez głębszych uczuć. Oraz zachęta do tego, żeby okazywać swoje uczucia bliskim, żeby ich wspierać i podejmować wspólne kroki w przyszłość. Dla innych osób te karty mogą pokazywać, żeby nie pośpieszać nikogo, niech sprawy toczą się swoim tempem, szczególnie jeżeli chodzi o założenie lub powiększenie rodziny, ponieważ ktoś może mieć problem z podjęciem decyzji. I wieża, karta rada, czyli wieża. Wieża radzi, żeby nie oceniać innych po pozorach i nie trzymać się sztywno swoich poglądów. Nie wywyższać się i nie I jeszcze karta z wyroczni Mądrość wróżek i będą to dmuchawce. Słowo kluczowe perspektywa. Wróżki sadzą nasiona z wielką troską, wybierają te najlepsze, potem czule je podlewają i pielęgnują. Rośliny rosną, pojawiają się plony, a wraz z nimi jeszcze więcej doskonałych nasion na kolejne zasiewy. Uświadom sobie, że projektujesz swoje myśli na siebie, na innych oraz na sytuację. Twoje myśli i słowa to zasadzane przez ciebie nasiona. Kiedy wypowiadamy ograniczające stwierdzenia, wysyłamy energię, która może wpływać na innych ludzi. Nie są to tylko zwykłe słowa i myśli, one składają się z określonej substancji i mają moc. Myśli tworzą rzeczywistość. Ocenianie danej osoby bądź sytuacji w negatywnym świetle doprowadza do urzeczywistnienia się tych przekonań. Pomyśl, co mógłbyś stworzyć, gdybyś myślał pozytywnie. Na otaczającą nas rzeczywistość zawsze można spojrzeć z innej strony. To, co widzisz jako rzeczywistość, nie musi być tak postrzegane przez inną osobę. Ludzie i sytuacje mają większą głębię pod powierzchnią, którą ukazują. Pracuj nad tym, aby we wszystkim widzieć samo dobro. Pamiętaj, że to, jak coś postrzegasz, stanowi odzwierciedlenie twoich emocji. Stąd taki stan ujawnia więcej o tobie, aniżeli o kimś innym, czy o sytuacji, którą się zajmujesz. Pojawiające się w naszym życiu sytuacje to właśnie te, których się spodziewamy. Otwórz się na możliwości. Nasiona, które zasiewasz, wracają do ciebie. Dlatego bacznie się przyglądaj ich jakości, dostrzegaj wszystkie aspekty danej sytuacji i pracuj nad zrozumieniem innego punktu widzenia. Może to być dla ciebie niesamowicie rozwijające doświadczenie. Intencja.
Intencja. Ciemna albo jasna strona to decyzji pora. Cóż mam wybrać dziś z wieczora? Pył wróżkowy posypuję tu i tam, wzywam tych, do których zaufanie mam. Mędrcze, w którego rękach nade mną opieka, pokaż mi, jak widzieć z daleka, niech się stanie. Dziś zasiej kilka nasion. I jeszcze mamy kartę z wyroczni duchowych zwierząt. Jest to słowik. Miłość jest wszędzie wokół nas. Przesłanie wyroczni. Spowity mrokiem nocy duch słowika wyśpiewuje pieśń miłości i nadziei, przypominając ci, że niedługo nadejdzie świt i znów wzejdzie słońce. Jesteś bardzo kochany. Pieśń słowika otwiera ci oczy, wzywając, byś wzniósł się na wyższy poziom samoświadomości i umocnił więź ze światłością. Tak, dzień i mrok istnieją naprawdę, lecz miłość i pomyślność są wszędzie, nawet w rzekomej pustce kosmosu, w ciemności i w bezgwiezdnej nocy. Wsłuchaj się w przesłanie pieśni, pozwalając, by muzyka słowika przypominała ci, że miłość otacza cię ze wszystkich stron. Poczuj ją i uwierz, że światłość dnia jutrzejszego odnowi twoją umiejętność dostrzegania miłości i obfitości, nawet w tych miejscach, które wydają się puste. Wkrótce doznasz oświecenia. I to by było na tyle, kochani. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie. Zapraszam na kolejne filmy i pozdrawiam serdecznie.